Roswell Beats.
Serio, ludzie, ja was nie rozumiem, nie? Ale dobra, nowina dla was, żeby nie było. Zagubione dziewczyny, smutek w ich oczach, to widać od razu na wstępie. Smutne dziewczyny tracą znów chłopaków, dlaczego tak się dzieje? Ja nie rozumiem, to przecież jest normalne, że każdy ma jakiegoś doła, ale wszystko to jest, żeby wszyscy mieli okej. To jest mój ostatni kawałek, może kiedyś do tego wrócę, ale na razie robię sobie przerwę. Stary Dawid zniknął, nowy Dawid to już nie nagrywa. To wszystko jest jebanym koszmarem, dlatego piszę wersy, żeby się z wami pożegnać. Miejcie mnie w dupie, nawet wyjebany mam, czy będziecie gadać o mnie jakieś bzdury. Plotki nie wierzę, ale wszystko robię, by było lepiej. Słuchajcie sobie moich nut, ale tamten Dawid już nie istnieje, więc nie dawajcie mi pokusy do nagrywania. Ja chciałem się zwierzyć, a wy tylko się śmiejecie, więc nie nagrywam już, więc nie nagrywam już, jaj. Zagubione dziewczyny, smutek w ich oczach, to widać od razu na wstępie. Smutne dziewczyny tracą znów chłopaków, dlaczego tak się dzieje? Ja nie rozumiem, to przecież jest normalne, że każdy ma jakiegoś doła, ale wszystko to jest, żeby wszyscy mieli okej. Zrozumcie te dziewczyny, serio.